Krótka, że ta wymiana w samorządach, ta wymiana stanowisk, ty prezydencie miasta w Radzie Nadzorczej takiej, a ty prezydencie miasta w Radzie Nadzorczej takiej, za takie i takie pieniądze odbywała się. Odbywała się, panie poseł, wszyscy to widzieli, wszyscy widzieli tłumy polityków wszystkich partii, z waszej partii też, i ci, którzy rządzili w samorządach, spółki państwowe, spółki samorządowe.
Oczywiście. Ale przede wszystkim dotyczyło to prezydentów wielkich miast. A kto rządzi w wielkich miastach? Nie Prawo i Sprawiedliwość.
Wszyscy żeście byli szli do tych spółek, od prawa do lewa.
Nie.
Nie, haha, ludzie się denerwują, jak to słyszą teraz.
Wielka przewaga, ale absolutnie wielka przewaga Koalicji Obywatelskiej, bo to z tego środowiska wywodzą się prezydenci wielkich miast, którzy takimi radami nadzorczymi dysponują i między sobą się wymieniają.
A do państwowych kto szedł? A do państwowych kto szedł, panie poseł?
Państwowe to inna sprawa, ale rozmawialiśmy o tych samorządowych.
A dla ludzi to jest to samo. To są spółki publiczne, państwowe, samorządowe. Kto jest u władzy centralnej, kto jest u władzy w samorządach, to co patrzy spółka, Stefan, a może Rada Nadzorcza w wodociągach, Wiesław, a może Rada Nadzorcza w tramwajach i tak dalej. Słuchaj, tak to wygląda.
Cały czas mówimy o samorządowych.
Samorząd, ale państwowych było podobnie, prawda?
Z małą różnicą, że w państwowych się zazwyczaj o wiele więcej zarabiało.
O!
Z małą różnicą, że te osoby, które za naszych czasów pełniły funkcję w spółkach Skarbu Państwa, wygenerowały zyski w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jedenaście i pół miliarda złotych, a w analogicznym kwartale, drugim kwartale tego roku mamy stratę trzystu dwudziestu dwóch milionów złotych.
Pani poseł,
Mogę?
Ale jeżeli chciałabym się, ja chciałabym się odnieść, bo, bo rzeczywiście, rzeczywiście długo czekałam, aby zabrać głos.
króciutko, krótko. Dobrze, to oni poseł w takim razie, pani poseł.
Przede wszystkim, panie pośle, w polityce najważniejsza jest wiarygodność. A ja mam poczucie, że pan tej wiarygodności nie ma. Pan opowiada jakieś niestworzone rzeczy, które są tak naprawdę pana opiniami niepopartymi na faktach.
O czym pan?
Chciałabym, aby pan przedstawił chociaż dowody i potwierdzenie na swoje słowa, bo nie jest prawdą, że Collegium Humanum to jest afera Prawa i Sprawiedliwości. To jest po prostu wierutne kłamstwo. Ja przypominam sobie, że na wielu uroczystościach, inauguracjach roku akademickiego w Collegium Humanum bywał chociażby obecny europoseł Koalicji Obywatelskiej pan Michał Szczerba. Collegium Humanum, dyplom Collegium Humanum ma pan poseł Zembaczyński, choć przestał się tym chwalić na swojej Wikipedii. Dyplom ma również pani poseł Aleksandra Gajewska. Co się tyczy działań prokuratury, to ta prokuratura działa,
A to sugeruje pani, że oni ten dyplom kupili w takim razie?
nic nie sugeruje.
Aha.
Mówię o faktach. Ja w przeciwieństwie do pana posła opieram się na faktach i te fakty, i te fakty przytaczam.
No to pan poseł za chwilę. Dobrze.
Jeżeli mówimy o prokuraturze, to prokuratura działa absolutnie e, nielegalnie, ze złamaniem prawa. Sam prokurator Pan Korneluk twierdzi, że został powołany dekretem Tuska, dekretem premiera. Ostatnie dekrety, o ile mnie pamięć nie, nie myli, wydawał Bierut. Zatem e, mamy do czynienia z jakąś kuriozalną sytuacją, rządzeniem, zmienianiem, u, zmienianiem porządku konstytucyjnego, porządku prawnego państwa poprzez albo uchwały sejmowe, jak było w przypadku mediów publicznych. Jeżeli chodzi o prokuraturę, to już nawet jest tylko i wyłącznie dekret. Pan mówi, że prokuratura za rządów Prawa i Sprawiedliwości nie działała także wobec polityków Prawa i Sprawiedliwości i tutaj także pan kłamie, tu także pan się myli i mija z prawdą, dlatego że przykładem jest chociażby świętej pamięci senator Stanisław Kogut, wobec którego były prowadzone działania, wobec którego była próba także zdjęcia immunitetu, było głosowanie senackie w tej sprawie, był senatorem i on także w wyniku tych działań znacznie podupadł na zdrowiu i niestety zmarł.
I tu kropeczka, tak jest Stanisław Kogut, tak faktycznie było głosowanie w Senacie, wtedy większość w Senacie miała Prawo i Sprawiedliwość i tego immunitetu panu senatorowi nie zdjęło, nie zdjęło. Dobrze i mamy riposta, riposta.
Wbrew woli, wbrew woli kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości.
Riposta.
Okej, moja riposta. Powiedziała pani, że ja kłamię, ale to niech pani odpowie mi na pytanie. Kto zmienił przepisy, jeżeli chodzi o możliwość awansowania i nominacji do spółek Skarbu Państwa, tak, aby dyplom M B A był kwalifikowany? Prawo i Sprawiedliwość. Kiedy rozwinęło?
Ale o czym to ma świadczyć, panie pośle?
Ale niech pan słucha, niech pan uważnie słucha.
O, o czym to ma świadczyć?
I co się dzieje wówczas? Wówczas się dzieje to, że wielu nominatów w spółkach Skarbu Państwa idzie do, do uczelni Collegium Humanum i zdobywa.
Samorządowych też, panie pośle.
I zdobywa. Oczywiście, dlatego, ale ja nie przeszkadzałem pani, bo naprawdę bardzo ciężko się tak odpowiada, jak pani mi przerywa.
Przede wszystkim samorządowych.
Pani poseł, pan poseł?
I faktycznie są osoby z Koalicji Obywatelskiej, które mają ten dyplom. Tak samo jak jest, są dziesiątki tysięcy studentów, którzy zostali oszukani przez tą uczelnię, dzisiaj można to śmiało powiedzieć, bo ten dyplom dziś nie jest respektowany przez praktycznie żadnego z pracodawcy, bo smród, za przeproszeniem, wokół dyplomu związanego z uczelnią Collegium Humanum tak się bardzo mocno ciągnie, że, ciągnie, że dzisiaj wiele osób zostało pokrzywdzonych, bo kupiło, znaczy kupiło, zapisało się na studia, które były reklamowane we wszystkich praktycznie kanałach informacyjnych, które, które też wpływ miał ówczesny rząd, czyli we wszystkich, we wszystkich mediach, które, które własne,
Akurat Prawo i Sprawiedliwość, nasz rząd miał
Pani poseł, jeszcze
we wszystkich mediach,
bardzo ograniczony wpływ na media.
trzydzieści sekund, pan poseł, jeszcze trzydzieści
we wszystkich
Wiemy o tym doskonale.
sekund, pan poseł.
mediach, we wszystkich państwowych mediach, także tych, które zostały zakupione przez Orlen, także brylował na tej uczelni pan Czarnek wielokrotnie, zachwalając się pod niebiosa.
Jaka to jest świetna e, uczelnia i państwo tą uczelnię legitymowaliście, dlatego że wielu działa Prawa i Sprawiedliwości
Ale wasi ludzie też tam chodzili. Panie pośle,
Nieprawda.
poszło tam tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć kwalifikacje do tego, żeby stworzyć służbę państwa.
panie, panie pośle, panie pośle i pani poseł. Kończymy dyskusję w tej sprawie. Sytuacja jest taka, że wszyscy, którzy byli, wielu związanych, tysiące związanych z polityką, zobaczyło, o,